Cześć! Zajmiemy się dzisiaj rozszyfrowywaniem takich skrótów jak E P S, A B S czy A W S w pytaniach egzaminacyjnych. No to zaczynamy. Jakiej metody hamowania użyjesz w przypadku awarii A B S u na śliskiej nawierzchni? A. Hamowania pulsacyjnego, B. Wciśnięcia pedału hamulca do oporu, C. Zaciągnięcia hamulca ręcznego. Czyli mamy awarię A B S u, więc nie możemy wciskać pedału hamulca do oporu, bo on nie zadziała. W takim przypadku powinniśmy hamować pulsacyjnie, czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Który z wymienionych elementów wyposażenia lub budowy pojazdu ma istotny wpływ na bezpieczeństwo podczas hamowania? A. System A W S, B. Tempomat, C. Układ A B S. System A W S, czyli z angielskiego All Wheel Steering, system wszystkich kół skrętnych, między innymi zapewnia mniejszy promień zawracania, na przykład w czasie manewrów parkingowych. Tempomat natomiast ma za zadanie utrzymywać stałą prędkość pojazdu, a A B S pozwala utrzymać kontrolę nad kierunkiem jazdy oraz zapobiega blokowaniu kół podczas hamowania. Czyli w tym przypadku wpływ na bezpieczeństwo podczas hamowania będzie miał układ A B S, odpowiedź C. Który ze sposobów hamowania samochodu osobowego wyposażonego w system A B S jest najbardziej efektywny? A. Pulsacyjne wciskanie pedału hamulca. B. Szybkie i mocne wciśnięcie pedału hamulca. C. Wciśnięcie pedału sprzęgła, a następnie pedału hamulca. Otóż najbardziej efektywnie w przypadku systemu A B S szybko i mocno wcisnąć pedał hamulca, czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź B. W której z wymienionych z niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tak zwany E S P, czyli układ stabilizacji toru jazdy. A. W sytuacji konieczności hamowania na drodze gruntowej. B. W sytuacji konieczności ostrego hamowania podczas zmiany pasa ruchu. C. W sytuacji gwałtownego ruszania na śliskiej nawierzchni. No, w przypadku trzecim C pomógłby nam system A S R. Natomiast system E S P, który uaktywnia się samoczynnie, przyhamowując jedno lub kilka kół, wówczas gdy odpowiedni czujnik wykryje tendencję do wyślizgnięcia się samochodu, na przykład zza zakrętu, najbra-, najbardziej sprawdzi nam się tutaj w sytuacji konieczności ostrego hamowania podczas zmiany pasa ruchu, czyli odpowiedź B będzie odpowiedzią prawidłową. Jaki jest cel stosowania systemu A B S w samochodzie osobowym? A. Zapobieganie utracie stabilności i zapewnienie kierowalności pojazdu podczas jego hamowania. B. Zapobieganie przed wpadnięciem pojazdu w poślizg, niezależnie od jego prędkości i warunków na drodze. C. Ułatwianie pokonywania zakrętów. No i tutaj zadaniem A B S u jest zapobieganie utracie st-, stabilności i zapewnienie kierowalności podczas jazdy i hamowania. Czyli odpowiedź A. I jeszcze raz, jaką funkcję spełnia system przeciwblokujący A B S? A. Skraca drogę hamowania w każdych warunkach. B. Zapobiega zerwaniu przyczepności opon podczas przyspieszenia. C. Ułatwia omijanie przeszkód w czasie hamowania.
Otóż y, nie jest jego głównym celem skracać drogę hamowania, a utrzymać odpowiedni tor jazdy i stabilność, czyli ułatwia omijanie przeszkód w czasie hamowania i to będzie odpowiedź C. W której z wymienionych z niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tak zwany E S P, czyli układ stabilizacji toru jazdy? A. W sytuacji konieczności utrzymania stałej prędkości, w sytuacji konieczności wjeżdżania na wzniesienie, C. W sytuacji konieczności pokonania kilku następujących po sobie zakrętów. No więc w pierwszej sytuacji stałej prędkości przydałby się tempomat, wjeżdżania na wzniesienie przydałby się A S R. No, natomiast w przypadku pokonywania następujących po sobie zakrętów jak najbardziej system E S P, czyli odpowiedź C. Jaką funkcję spełnia układ przeciwblokujący A B S stosowany w pojazdach? A. Ułatwia zmianę toru jazdy w czasie hamowania. B. W każdych warunkach skraca drogę hamowania. C. Zapobiega zerwaniu przyczepności kół napędowych podczas rozpędzania pojazdu. No i tutaj odpowiedzią prawidłową będzie odpowiedź A. Ułatwia zmianę toru jazdy w czasie hamowania, ponieważ no nie zawsze skraca drogę hamowania i nie służy on również do zapobiegania zerwania przyczepności kół napędowych podczas rozpędzania pojazdu. Jaki jest cel stosowania układu A S R w samochodzie osobowym? A. Przeciwdziałanie poślizgowi podczas hamowania silnikiem. B. Zapobieganie blokowaniu kół hamowanych. C. Przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas ruszania. System A S R, czyli system kontroli trakcji, będzie w tym przypadku przeciwdziałał poślizgowi kół podczas ruszania. I to będzie odpowiedź, prawidłowa odpowiedź, to będzie odpowiedź C. Jaki jest cel stosowania układu E S P w samochodzie osobowym? A. Przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas hamowania silnikiem. B. Zapobieganie blokowaniu kół hamowanych. C. Stabilizowanie ruchu pojazdu podczas jazdy po łuku drogi. I tu jak najbardziej odpowiedź C. Jest to stabilizowanie ruchu pojazdu podczas jazdy po łuku drogi. Jak osiągnąć najkrótszą drogę hamowania pojazdem wyposażonym w układ przeciwblokujący A B S? A. Hamując pulsacyjnie. B. Delikatnie wciskając pedał hamulca. C. Maksymalnie wciskając pedał hamulca. No i wiemy już, że aby skutecznie zadziałał system A B S, musimy maksymalnie wcisnąć pedał hamulca. Odpowiedź C. W jaki sposób powinieneś hamować awaryjnie samochodem osobowym wyposażonym w układ przeciwblokujący A B S? Prawie takie samo pytanie. A. Mocno wcisnąć pedał hamulca i nie zwalniać go w chwili zadziałania układu A B S. B. Mocno wcisnąć pedał hamulca i zmniejszyć nacisk w chwili zadziałania układu A B S. C. Hamować pulsacyjnie aż do zadziałania układu A B S. No i tutaj prawidłowo jest mocno wcisnąć pedał hamulca i nie zwalniać tego nacisku w chwili zadziałania układu A B S, czyli odpowiedź A.
Którą z wymienionych technik hamowania awaryjnego należy zastosować w samochodzie osobowym wyposażonym w układ A B S? A. Szybko i mocno wcisnąć pedał hamulca. B. Delikatnie wcisnąć pedał hamulca, stopniowo zwiększając nacisk, aż zadziała układ A B S. C. Hamować pulsacyjnie. No i wiemy już, że musimy szybko i mocno wcisnąć pedał hamulca. Do czego może doprowadzić zbyt mocne hamowanie samochodu osobowego niewyposażonego w system A B S? A. Do skrócenia o co najmniej połowę drogi hamowania. B. Do utraty sterowności. C. Do zniszczenia hamulców. No otóż jeżeli nie mamy systemu A B S, to takie zachowanie może doprowadzić do utraty sterowności, czyli odpowiedź B. W którym z przypadków system A B S może pomóc kierującemu pojazdem w utrzymaniu sterowności? A. Przy hamowaniu, gdy pojazd wpadł w boczny poślizg. B. Wyłącznie podczas hamowania na prostym odcinku drogi. C. Wyłącznie podczas hamowania na zakręcie. Odpowiedź B i C możemy um, odrzucić um, ze względu na słowo wyłącznie, ponieważ nie ma tutaj nigdzie um, takich prawidłowości, że system A B S działa tylko na prostej drodze lub na, e, na zakręcie. Więc może pomóc um, kierującemu pojazdem w utrzymaniu sterowności przy hamowaniu, gdy pojazd wpadł w boczny poślizg. Odpowiedź A. Którą z czynności należy wykonać, gdy działający system A B S wypycha w czasie hamowania pedał hamulca? A. Utrzymać siłę nacisku na pedał hamulca. B. Zmniejszyć siłę nacisku na pedał hamulca. C. Zwolnić pedał hamulca. I to jest bardzo ważne pytanie, bo bardzo często kierowcy, gdy czują wypychanie w czasie hamowania pedału hamulca, zwalniają go, tak? A prawidłowo należy utrzymać tą siłę nacisku, tak aby A B S zadziałał prawidłowo, czyli um, odpowiedź A, utrzymać siłę nacisku na pedał hamulca, jest odpowiedzią prawidłową. I to już będą wszystkie pytania na dzisiaj. Bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że pomogły Wam w nauce. Zapraszamy do naszego serwisu ltesty kropka p l, gdzie znajdziecie całą bazę pytań oraz oczywiście do naszych aplikacji mobilnych.